W niedzielę siódmego kwietnia w hali sportowej w Lidzbarku odbył się piąty jubileuszowy Lidzbarski Jarmark Wielkanocny. Wzięła w nim udział rekordowa ilość wystawców, rękodzielników, artystów i przede wszystkim największa jak dotąd liczba odwiedzających stoiska mieszkańców. O szczegółach opowiada dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Lidzbarku Marlena Komosińska.
Jesteśmy na jarmarku wielkanocnym w Lidzbarku, w hali Mosir, zorganizowanym przez burmistrza Lidzbarka i Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury. Odwiedziło nas dzisiaj dwudziestu siedmiu wystawców. Wystawców z rękodziełem Koła Gospodyń Wiejskich, z Dłutowa, ze Słupa, z Nowego Dworu, z Bryńska. Jest Środowiskowy Dom Samopomocy, Stowarzyszenie Senior Wigor, jest nie, niezawodny żłobek z bardzo smacznym jedzeniem. Wszyscy przygotowali na dzisiejszy jarmark, skoro wielkanocny, to tylko potrawy wielkanocne i, yy, i rękodzieło wiążące się z, ze świętami wielkanocnymi. Poza tym jest mnóstwo dodatkowych atrakcji, bo dla dzieci przygotowaliśmy animację. Przyjedzie do nich o piętnastej trzydzieści zajączek wielkanocny, spotkać się z nimi i zajączek ze swoją ekipą przeprowadzi mnóstwo różnych e, animacji. E, przygotowaliśmy również e, dwa ogródki e, warsztatowe dla dzieci. Można wykonywać pisanki wspólnie z babcią Krysią i wykonywać życzenia świąteczne e, wspólnie z babcią Elą. Pomagają nam również panie z przedszkola Bajkowy Zakątek.
Na to wyjątkowe wydarzenie zawitali goście z całego powiatu.
Cieszę się bardzo, że pan burmistrz zaprosił mnie na dzisiejszy jarmark. Jest to przepiękna impreza, bardzo duża przede wszystkim. Widać po frekwencji, gdzie około tysiąca osób się przewija, więc naprawdę wspaniale zorganizowana, ale też i ma już jako, jako piąty raz to już zaczyna mieć swoje tradycje. Czyli widać, że warto dla mieszkańców tego typu imprezy robić, a poza tym tak dużo wystawców, co dzisiaj przygotowało swoje prace, to jest rewelacyjna sprawa. Także tradycje wielkanocne, polskie tradycje wielkanocne są tutaj bardzo mocno kultywowane i można naprawdę zaopatrzyć się w bardzo wiele smacznych, ale również i pięknych rzeczy, które przyozdobią stoły wielkanocne.
Po raz piąty spotykamy się na jarmarku wielkanocnym. To można powiedzieć mały jubileusz, ale jubileusz bardzo pozytywny. Piękna frekwencja, mnóstwo wystawców, bardzo aktywne stowarzyszenia, niezawodne koła gospodyń wiejskich, nasze lidzbarskie instytucje, ale także po raz pierwszy na jarmarku wielkanocnym osiedle lidzbarskie Działki z znakomitym stoiskiem. Naprawdę bardzo pozytywnie, bardzo dobrze.
Fantastycznie. Jest z roku na rok coraz więcej stoisk, coraz więcej wystawców, rękodzieła.
Mamy w tym roku piąty jubileuszowy jarmark. To już, to już jakaś historia, jakiś dorobek. Widać, że się angażują nasi i nasi mieszkańcy z miasta i gminy, bo po raz pierwszy mamy stoisko osiedle Działki. Także mam nadzieję, że pozostałe osiedla i, i koła gospodyń, sołectwa, które jeszcze w tym nie uczestniczyły, za rok będą również chciały tutaj znaleźć swoje miejsce.
Zwiedzanie stoisk było okazją nie tylko do podziwiania misternych prac lokalnych twórców. Większość niepowtarzalnych prac była na sprzedaż.
Jak widać, jeszcze nie doszedłem do końca stoisk, a już troszeczkę w tych torbach jest. Wspaniały chleb, kartki świąteczne, różnego rodzaju ozdoby. Myślę, że jeszcze coś się uda zakupić. No, później będzie, będzie czym znajomych, gości, przyjaciół obdarowywać.
Zakupy udane, jest już palemka wielkanocna przygotowana, jest przepyszny pasztecik, inne smakołyki, a także jakiś drobny, drobny zajączek dla dzieci.
Już tam zostawiłem w stoisku ze wsi Słup, bo to moja jakby rodzinna wieś, w której, w której mieszkam. Zostawiłem, bo nie miał już tego gdzie trzymać, <laughs> więc odbiorę po, po przejściu wszystkich stoisk, a no jest tego i bardzo dużo i, i, no i trzeba mnóstwo czasu poświęcić, żeby te wszystkie cudeńka różnorodności obejrzeć, podziwiać.
Wielokrotnie podczas jarmarku usłyszeliśmy, że trzeba będzie choć na chwilę zapomnieć o diecie. I była to prawda. Smakowitości wystawione na stoiskach nie pozwalały przejść obok obojętnie. Trzeba było spróbować choć kilku.
Wystawcy przygotowali przepyszne, pachnące e, jedzenie, e, bardzo smakowite, także jest to pełna forma inspiracji przed zbliżającymi się tymi najważniejszymi w kalendarzu każdego katolika świętami Wielkiej Nocy.
Pierwszy raz w życiu degustowałem smalec wegański. Z ciecierzycy, z ciecierzycy i jeszcze kilka innych składników. Fakt, że to smakiem nie przypominało może smalcu, tylko jakąś pastę, ale było bardzo dobre, bardzo dobre, ze świeżym swojskim chlebem. Polecam.
Piąty jubileuszowy Lidzbarski Jarmark Wielkanocny to już tylko wspomnienie. Kto wziął w nim udział, wie, że było warto. Kogo na nim zabrakło, zapraszamy za rok.